Specjalnie napisałem 4, 5 oddzielnych interpelacji, gdzie każda jedna dotyczyła prezydenta i każdego jednego jego zastępcę. Po to właśnie, by uzyskać informacje o każdym, ale oddzielnie. Chcąc jednak te informacje, nie wiem, ukryć, nie wiem, jaka jest intencja, ciężko mi tutaj podejrzewać was o jakieś rzeczy, ale ktoś te wszystkie informacje wrzucił do jednego worka, zamieszał, zamieszał, zamieszał i udaje, że teraz to jest odpowiedź.
Panie radny, ja wiem, że pan mnie wysoko ocenia, ja też zresztą się wysoko oceniam. Radny Biernacki narzeka, że otrzymał zbyt obszerną odpowiedź, której nie rozumie. I teraz masz pretensje chyba do samego siebie, że nie jesteśmy zaściankiem, że uczestniczymy w Unii Metropolii Polskiej. Drogi Maćku, nie podążaj drogą w tej, że tak powiem, opozycyjności wobec pana prezydenta i koalicji. PiS zawsze będzie bardziej wiarygodny ze względu na swoją wieloletnią praktykę, a również na twoją przeszłość, bo przez wiele lat byłeś członkiem Platformy Obywatelskiej, członkiem władz Platformy Obywatelskiej. Jest to polityczna nagonka. I wstyd mi, Maciek, że tak się zachowujesz. Rozdzielacie prezydenta i zastępców. No niestety my wypełniamy swoje obowiązki w zastępstwie prezydenta i to nie jest tak, jest jeden prezydent. Zastępcy to są tylko zastępcy, także nie jesteśmy, że tak powiem, samodzielnymi bytami, tak jak to było jeszcze przed reformą samorządową, kiedy był zarząd miasta. Wszystko, co robimy, to robimy w imieniu prezydenta. Zdarzało mi się, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, być za granicą.
Pytacie się Państwo o efekty. Po pierwsze, efektem jest rozwój gospodarczy Białegostoku, jego wygląd, jego rozwój, zainwestowane pieniądze unijne. A o tym, jakie są tego efekty, świadczą wyniki wyborów i ocena mieszkańców Białegostoku i tego, jak mieszkańcy Białegostoku oceniają, jak ocenili poprzednie kadencje, jaki był wynik w ostatnich wyborach. Udało się pozyskać wiele miliardów unijnego dofinansowego. Wszystkie wyjazdy krajowe i zagraniczne są zgodne z prawem, także proponuję na tym zamknąć tę decyzję. Te wyjazdy są, uważam, na umiarkowanym poziomie. Nie ma żadnego rozpasania w przeciwieństwie do tego, co robi państwo Prawo z Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli państwo bywacie ślepi na to, co się zmieniło w Białymstoku, jak to miasto wyglądało przed 2006 roku, że było zaściankiem, śmiechem na całą Polskę. Do tego chcecie wrócić? Do tego chcecie wrócić?